Nie wiem, czy znasz tą firmę Whiskas, ale jak masz kota, to jest bardzo możliwe, że wiesz, że Whiskas to jest firma, która sprzedaje jedzenie dla kotów. I właśnie w dzisiejszym odcinku chciałem wytłumaczyć, czemu Whiskas się nazywa Whiskas. Firma Whiskas jest wzięta z angielskiego słowa whiskers. I zaraz wytłumaczę, co to są whiskers, ale najpierw chcę podziękować dzisiejszego sponsora, Surfshark VPN. Jak myślałeś o tym, żeby kupić jakiś VPN, to polecam Surfshark. Mam też dla ciebie kod, gdzie dostaniesz zniżkę i też dostaniesz 3 miesiące za darmo. Chyba wszyscy wiemy, że żyjemy w takich czasach, kiedy cybersecurity jest dosyć ważne. Jak używasz VPN tak jak Surfshark, to możesz się chronić przeciw Russian hackers, albo wiesz, inni tacy ludzie, którzy chcą zobaczyć, co robisz online. Surfshark to mniej więcej jest taka maska, że jak wchodzisz w internet, to Surfshark tak naprawdę kryje wszystko to, co robisz, ale też kryje i chroni twoje hasła, twoje konta. To znaczy, jakby jakiś haker albo ktoś chciał zobaczyć, co robisz online, to jak używasz Surfshark, to wtedy nie mogą. Jak chcesz więcej informacji, zobacz na dole w opisie. Okej, to co to są whiskers? Whiskers są wąsy, ale nie takie jak człowiek ma, bo człowiek ma mustache, ale zwierzę, tak jak kot albo pies, ma whiskers. Oczywiście inne zwierzęta też mają whiskers, ale może przez to jedzenie dla kota, to jak ja słyszę whiskers, to myślę o kotach. I to tyle, dlatego to jedzenie się nazywa Whiskas. Może przez to, że niektórzy ludzie nie wymawiają to ry, tak jak whiskers, tak Whiskas. Tak sobie wyobrażam, że taki facet z Nowego Jorku z lat 30., on by powiedział Whiskas, tak yeah, watch out for them whiskers, they right? Albo ja nie wiem, coś takiego. Tak jak Three Stooges, nie wiem, czy znacie Three Stooges, ale oni by powiedzieli tak, oh, Whiskas, huh? Zamiast whiskers. I myślę, że czasami usłyszycie, że ktoś mówi, że facet ma whiskers, ale to jest chyba, nie wiem, czy to ma być żart, ale to rzadko się zdarza. Większość czasu się mówi, że facet ma mustache, ale whiskers to ma jakieś zwierzę. I to tyle. Daj znać w komentarzach, czy wiedziałeś o tym, czy to jest nowa informacja. Subskrybuj i tak jak mówiłem, jak chcesz VPN, jak chcesz chronić swoją tożsamość, jak to się mówi? Tożsamość? Jak chcesz chronić twoją tożsamość i żeby ludzie nie wiedzieli, co robisz online i żeby Russian hackers, wiesz, szczególnie teraz, right? Jak nie chcesz, żeby Russian hackers, nie wiem, znaleźli twoje hasła, to używaj Surfshark VPN. Okej, na razie, cześć.